Potrzebny mi pewien rzadki korzeń, który znaleźć można tam, za górami. Już tam smerfuję i szybciutko wrócę. A wy skończcie przez ten czas reparację zapory. Ach, a, a teraz co znowu? Puszczaj, puszczaj, mówię! Uch, ty, ty, kopnięte żelastwo, ty, uch, ty. Wszystko jakieś pokręcone. Jeden wielki średniowieczny chlew. Co to? O, ha, ha, uszanowanie, królu złoty. Tak, wiem, co sobie myślisz, ale to nie moje ubranie jest tył naprzód, tylko moja głowa. Uhaha, zawsze tak żartowałem na wykładach. <laughs> W ogóle się nie śmiali. Jestem biedną rencistką. Jeśli pan mi nie pomoże, to chyba umrę z głodu.
Bolek i Lolek przybywają do Londynu. Niesłychane. Spójrz, Jeremiaszu. Jakieś dzieciaki próbują mnie pozbawić pieniędzy dziadka. Proszę cię, Jeremiaszu, przynieś telewizor. Zobaczymy tych urwisów.
Dobrze. <laughs> A teraz wymowa. Wingardium Leviosa. Powtórzmy. <laughs> O, idealnie! Przyjrzyjcie się dobrze. Panie Granger się udało. <laughs> Świetnie.
Znowu mu dokuczali. Do nas Pinio też ma żal. No tak, nie ma przyjaciół, a ty nie pozwalasz mu trzymać nawet pieska, o którym marzył.
Witaj, moja maleńka. Jak tam dzionek pewnie dobrze, co? A ja zabłądziłem w lesie. Przed laty łatwiej się orientowałem. Znowu się poróżniliście. O co poszło tym razem?
Nie lękajcie się. Jestem badaczem starego pisma przyrody. Odkrywam tajemnicę wiecznej zieleni.
Dziewiętnastu dni, dwudziestu godzin i siedemnastu minut. To moja działka. Złamany nos to słonika los, samochód bez kół, będzie źle się czuł, ty rozpadniesz się na połówki dwie. <laughs> Czy ktoś o tym wie? Znalazłem wczoraj na korytarzu taką śmieszną książkę, że omal nie pękłem ze śmiechu. O, jeszcze mam czkawkę. Naprawdę już dawno tak się nie śmiałem.
Jestem molem, ale nie takim zwyczajnym, młodzieżowym molem, lecz niezwykłym molem książkowym.
Pragnąc ujść pościgowi rozwijającemu dużą szybkość, należy uciekać powoli. Przyjechałem tutaj, żeby kupić trochę preparatów u hurtownika.
Idź ty lepiej, koziołeczku, szukać swego pacanowa.